Dzisiaj po raz kolejny przybywają do nas nowi nauczyciele ORPEG, którzy od pierwszego września rozpoczynają swoją pracę tutaj w stanie Paraná i Santa Catarina. To jest taki miks. Przylatuje pani Kamila, która już doskonale zna warunki pracy w, Sta-, w Santa Catarina. Oprócz tego mamy dwójkę nowych nauczycieli, którzy rozpoczną swoją pracę w Massaranduba i w Cruz Machado. Więc ja jestem z tego bardzo dumna, ponieważ z roku na rok rośniemy w siłę. Zaczęliśmy od jednego nauczyciela trzy lata temu, a teraz będziemy mieli ich aż dziewięciu, więc to pokazuje, jak prężnie rozwija się polska edukacja w Brazylii i myślę, że to jeszcze nie jest ostatnie słowo.
E, Miałam już okazję wcześniej być w Ameryce Południowej. Byłam dokładnie e, na wolontariacie misyjnym w Boliwii. E, I kiedy pojawiła się możliwość powrotu tutaj, e, też w dobrym celu, e, między innymi właśnie po to, żeby być tutaj wśród Polonii, żeby pomóc e, w nauczaniu języka polskiego, no to poczułam, że to jest taka moja misja, że chciałabym to tutaj ponownie wrócić i robić. Koleżanka e, znalazła informację o rekrutacji i wysłała mi wiadomości. Początkowo e, odrzuciłam tą myśl, e, ale później jak się wczytałam w dokładne e, założenia, jakby po co tam nauczyciele wyjeżdżają, e, to e, jakby zainteresował mnie ten temat i weszłam w głąb tego tematu. E, Jadę do Cruz Machado i Santany. E, Znalazłam w Polsce książkę, która opowiada o historii właśnie Polaków, Polonii, która się tam znalazła, E, ale dopiero ją zaczęłam czytać, więc jeszcze ten temat jest dla mnie świeży. Chętnie posłucham tych historii na żywo.
Tak sobie myślę, że już siedem lat wystarczy pracy w jednym miejscu i zresztą o Brazylii zawsze marzyłam, ale nie myślałam, że będzie to możliwe i realne do zrealizowania. Jak składałam papiery siedem lat temu do Orpegu, myślałam o Brazylii, ale wtedy był jeden tylko nauczyciel. A teraz cieszę się, że jest więcej miejsc i I chyba to tak w sercu gdzieś tam tkwiło. Słyszałam o Polonii, ale nie, nie tak dokładnie, jak poznałam teraz. Mieliśmy spotkania z panem ambasadorem, który nam opowiedział historię Polonii brazylijskiej i sama również już zaczęłam zgłębiać ten temat, oglądałam różne filmiki na YouTubie. Także zanim poznałam ludzi, to poznałam ich poprzez te filmiki. No dla mnie to na pewno język portugalski. Niczego bardziej się nie boję. Chciałabym porozumiewać się w tym języku, a no nie miałam dużo czasu, żeby się nauczyć, bo tak naprawdę to trzy miesiące chyba, jak, do, jak po, dostałam skierowanie do Brazylii. Cieszę się, że poznam wspaniałych ludzi, że będę mogła uczyć dzieci tutaj i że mimo wszystko, że to jest tak daleko od Polski, to bardzo dużo osób mówi po polsku. Więcej niż w różnych miejscach w Europie, gdzie pracowałam.
Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.